O rany. Wiecie co, aż ciarki mi przeszły. No tak mi się spodobała ta bluzka. Mam płaszczyk, takiego miśka. Na pewno wiecie, o który mi chodzi. I teraz patrzę, że bardzo fajnie do złotych dodatków pasuje ta sukienka. Cześć, witam się z Wami bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Przychodzę dzisiaj do Was z ogromnym haulem H&M. Wybierałam z nowości. Oczywiście wszystkie ceny, tak jak zawsze, ukażą Wam się na ekranie, wszystkie rozmiary również, wszystkie linki, jakie tylko uda mi się znaleźć, znajdziecie w opisie pod filmem. Zaczynamy rozpakowywanie. Założyłam dzisiaj taką fioletową bluzę. Pomyślałam sobie, że będzie to takie małe wprowadzenie do pierwszej przesyłki, którą rozpakuję. Otóż zamówiłam dzisiaj kolorowe rzeczy. No nie wszystkie, ale no będzie trochę koloru. Wiecie co, kurier znów mi przywiózł jedną przesyłkę całkiem rozerwaną. Zobaczcie, musiałam tylko włożyć rękę i przeliczyć, czy się ilość rzeczy zgadza, ale wszystko jest ok. Rozcinamy paski i otwieramy. Tadam! Fajnie się prezentuje. Ale kolory. Czekajcie, dokumenty sobie od razu wyciągnę na boczek. To co? Zaczynamy może od różu. Bardzo mi się ten kolor podoba. Widzę, że jest to sweterek. Taki ma dosyć szeroki splot, to chyba się mówi. Tak szeroko jest uszyty. Jest z zieloną metką, czyli został stworzony ze starych rzeczy, co jest bardzo fajne. Taki króciutki, ale jest mega taki mięsisty, ale świetny jest. Zamówiłam go w rozmiarze M. Uwielbiam taki kolor. I już jestem ciekawa, jak w nim będę wyglądać. Taki fajny, szeroki ściągacz. Może nie zupełnie jest to ściągacz. Ma to przypominać ściągacz na dole. To samo mamy przy rękawkach. I fajny golfik. Dobra, mierzymy. Ulala! Co za sweterek! Zobaczcie, jaki fajny. Naprawdę super wygląda. Bardzo mi się podoba. Naprawdę fajny jest na takie zimne dni. Tutaj wiecie, wszystko jest zakryte. No ekstra jest i kolor bajka. Rękawy takie troszeczkę dłuższe. Totalnie w moim stylu. Super, bardzo mi się podoba. Kolejną rzeczą będzie to coś fioletowego. Mój fiolet jest trochę jaśniejszy, ten jest trochę ciemniejszy. I tę bluzę zamówiłam w rozmiarze M. I zamawiałam ją tak trochę myśląc o moim Maksiu. On kocha dinozaury. I na tej bluzie <laughs> jest dinozaur. Dinozaur Rex, ale nie jest on z przodu. Z przodu jest tylko napis Toy Story.
Również ma ściągacz na dole. Ściągacz, jak ja powiedziałam, przy rękawku. I dinozaur ten jest na plecach. Myślę, że taka fajna, fajna, taka radosna bluza z napisem Rex jeszcze z tyłu. Myślę, że taka bardzo śmieszna jest ta bluza. <laughs> Naprawdę. Trochę dziecinna, ale wiecie, w każdym z nas jest trochę dziecka i czy na weekend tak luźno się ubrać? Myślę, że naprawdę rewelacyjna. Dobra, przymierzamy. <laughs> No świetna jest ta bluza. Zobaczcie. Najpierw ją tak zostawiłam, tak wiecie, wypuszczoną, no taką długą, żebyście zobaczyli, dokąd sięga. Spokojnie można do leginsów nosić, chociaż do jeansów może by lepiej jakoś tak było. Czy teraz za bardzo odstaje? Co myślicie? Nie wiem, może jednak tak było lepiej. O, jakoś tak, nie? <laughs> No i świetnie ten dinozaur wygląda na plecach. Naprawdę jest to tak wesoła bluza. Bardzo fajna. Bardzo Wam ją polecam. Kolejna kolorowa rzecz. Ruszyłam z kolorami. <laughs> Jest to również bluza, również rozmiar M. Ja zazwyczaj M-ki zamawiam z H&M-u. I tutaj mamy znów przepiękny różowy kolor. Ojejka, tutaj będzie motyw myszki Miki. I już widzę, że ten motyw jest taki jakby zamszowy w dotyku, ale widzę, że defekty tutaj są. Już jak rozłożę, to Wam powiem, o co chodzi. Ma ona kaptur. Fajnie wygląda, bo i ten wzór myszki Miki jest różowy, i bluza. I on jest trochę ciemniejszy i myślę, że to naprawdę super wygląda na bluzie. Kieszeń z przodu. Przyjemna w dotyku, chociaż przypomina trochę taki sztuczny materiał. No i zobaczcie, o co mi chodzi. Ten zamsz ma takie luki. Nie wiem, czy Wy to widzicie. Takie jakby wybrakowania tutaj są. I to wygląda, jakby to już, wiecie, było trochę czasu noszone i prane, a jest to zupełnie nowa rzecz. Nie wiem, czy mi to się podoba. No nie podoba się im. No dobra, przymierzmy sobie. Ależ ta bluza ma kolor. Wow. Cudowny. Bardzo fajna. Szkoda, że ta myszka ma właśnie te defekty. Z tyłu wygląda tak. Ewentualnie na inny egzemplarz wymienić. Chyba że to tak, wiecie, szybko będzie schodzić. Nie wiem. Ale ja bluzą jestem zachwycona. Rękawów nie ma aż takich długich. Znaczy, dla mnie są akurat, ale jeżeli macie dłuższe <laughs> ręce, to mogą być trochę za krótkie. Ale jest naprawdę świetna. Przechodzimy teraz do kolejnego mojego ukochanego koloru. Jest to kolor szary. Taka miśkowa bluza w rozmiarze M. Bym Wam pokazała kotkę, ale nie chcę ruszać kamery. Moja kotka rozłożyła się w kartonie i tak jest jej dobrze. <laughs> Ojejku, jakie to jest przyjemne. No dobra, rozmiar M. Myślałam, że będzie większa. Fajna jest, ale myślałam naprawdę, że będzie większa. Chociaż ma to swoje plusy i minusy. Jakby była większa, to mogłaby robić ta bluza za kurtkę. Albo takie, wiecie, no na coś nałożyć, w sensie na dwór w tym wyjść, jako okrycie wierzchnie. Ale jak jest mniejsza, to również pod kurtkę się zmieści. Także, no nie wiem, nastawiałam się na inną. Jest inna, ale myślę, że jest też fajna. No jest na pewno bardzo przyjemna w dotyku. Dobra, zobaczymy, jak w niej wyglądam. Tak bardzo lubię szary kolor. A po tych kolorach kolorowych <laughs> wydaje mi się ta bluza taka mdła. <laughs> Ale to dlatego, że wiecie, napatrzyłam się na kolory. Generalnie bluza jest bardzo fajna, bardzo fajnie do czarnych spodni wygląda. Bardzo przyjemna w dotyku. Tak się... Oj, żeby nie za dużo. Nie. Do tej wysokości rozpina się dekolt. Myślę, że czy zapięta, czy odpięta bardzo fajnie wygląda. Tak, bardzo Wam polecam. <laughs> I ostatnia rzecz już z tego kartonu. Masz, Lili, drugi karton. <laughs> Za chwilę otworzymy drugi. Jest to koszulka w rozmiarze M. W takim lekko żółtawym kolorze. Boże. Zobaczyłam plecy i się zakochałam. Dobra, tak wygląda przód. Ona jest taka oversize'owa. Jeny, no naprawdę się zakochałam. Zobaczcie. No jest cudowna. No jest rewelacyjna. I to nie jest taka czerń, tylko to jest taki ciemny grafit. Kolor, który uwielbiam. O rany. Wiecie co, aż ciarki mi przeszły. No tak mi się spodobała ta bluzka. Chociaż wolałabym, żeby była trochę jaśniejsza, ale ten tył jest no mega. Dobra, zobaczmy, jak w niej wyglądam. Bardzo fajna koszulka, chociaż pełno jakichś takich nitek z niej wypada. Nie wiem, czy nie jest trochę za duża na mnie, ale no ten wzór na plecach. Zobaczcie sami, chyba jest odrobinkę za duża. Ona ma być oversize'owa, ale chyba, że jest za luźna. Z tyłu tak się prezentuje. Wow. Będę musiała przemyśleć. Albo ją zostawię, albo może spróbuję mniejszy rozmiar. Ale naprawdę jest świetna. Wow. Totalnie w moim stylu. Przechodzimy do drugiego kartonu. Cóż tutaj się kryje? Tutaj mamy już trochę inne kolory. Jasne, brąz i coś w kwiatki.
Zacznę może od tego. Jest to również bluza, również taki misiaczek, również w rozmiarze M, z tym, że jest biała, jakaś nitka. I na to bardzo czekałam, bardzo czekałam, bardzo mi się podobało. Tak się prezentuje i zobaczcie, jak fajnie z tym znaczkiem na dole ona wygląda. Ja z tej serii mam już dresy, spodnie dresowe i bluzę i powiem Wam, że fajnie to wygląda. Z dresów nie jestem aż tak do końca zadowolona, trochę się wypychają, ale bluza jest bardzo fajna i myślę, że ta też będzie, chociaż nie jest aż taka miła w dotyku, jak ta szara była. To jest taki baranek bardziej, ale fajnie wygląda. Zamek pod szyję i taka krótsza. No super. Fajnie do czarnych spodni. Dobra, zobaczmy, jak się prezentuje na mnie. Bluza wygląda super, ale mam małe ale co do niej. Ale najpierw zobaczcie, jak się prezentuje. Nie jest taka długa. Tak z tyłu i tak. Tutaj są szwy, które strasznie mnie drażnią. No po prostu tak mnie drapią tam. To jest pierwszy minus. Drugi minus, ona ma tu wszytą gumkę. Jak tylko wezmę ręce do góry, to tak odskakuje. Chcę się o tak układać. Ja wolę tak troszeczkę niżej, ale to wiecie, jak kto woli. No i ten materiał nie wiem, czy jest za przyjemny. Nie wiem. <laughs> Dekolt ma, no nie za duży. No, bardzo mi się podoba wzór, bardzo mi się podoba tutaj ten czarny znaczek, ale jednak ja bym chyba nie polecała tej bluzy. Nie jest wygodna, naprawdę. Szkoda. Sięgam po kolejną rzecz. Biała koszulka. O, ta jest bardzo miła w dotyku, rozmiar M. Och, zapomniałam, że ona jest z długim rękawem. Fajna na zimę. Taki delikatny obrazek, ale ma coś w sobie. Duży napis. Bardzo lubię koszulki z napisami. Z tyłu cała biała. Naprawdę jest przyjemna w dotyku. Nie jest taka cienka, ale też nie za gruba. Taka myślę, że albo pod grubą kurtkę, albo nawet, wiecie, jak jest bardzo zimny dzień, to nawet pod jakąś bluzę, żeby było cieplej. Fajnie się prezentuje. No, przymierzmy. Bardzo fajna bluzeczka, chociaż troszeczkę na mnie za duża. Znaczy, tu jest ok, tylko rękawy ma za długie. A wiecie co, tak jak na nią patrzę, to wydaje mi się, że może ona być i dla kobiety, i dla mężczyzny. Bardzo fajna jest.
Tylko te rękawy, co ja mam jakieś za krótkie <laughs> ręce do tych rzeczy. <laughs> Nie, ale bardzo, bardzo przyjemna. No. Kolejna rzecz. Kolejna bluza. Dzisiaj mnie wzięło na takie, wiecie, na takie bluzy mięsiste, barankowe. <laughs> Rozmiar S tym razem. Dlaczego wzięłam S? Chyba było może zaznaczone, że jest to oversize'owa. Tak, bardzo dobrze, że wzięłam rozmiar S, bo zobaczcie, jest duża. Jest naprawdę duża. Ta jest jeszcze mniej przyjemna w dotyku. Śmieszną ma taką strukturę. Bardzo fajny kolor, bardzo lubię taką złamaną biel, ale to nie jest jeszcze taki beż. Taka lekko dłuższa jest. Wykończona tak na półokrągło. Zameczek. Kaptur, który nie jest za gruby. No fajna, albo właśnie w taki cieplejszy dzień na coś założyć, albo pod kurtkę, myślę, też się nadaje. Z tym, że jest długa, to jakiś płaszcz by musiał być. No dobra, zobaczmy, jak na mnie leży. Założyłam bluzę i brakuje mi w niej kieszeni. No zobaczcie, taka jest fajna, ala kurtka, ale no brakuje mi tu kieszeni. I kaptur trochę tak do tyłu ją ciągnie. Rękawy lekko dłuższe, ale to jest właśnie akurat fajne w tej bluzie. No i jak odepniemy sobie zameczek, nie mogę całkiem odpiąć. <laughs> To tak wygląda. I kapturek. O, fajnie, że nie jest aż taki głęboki, bo nieraz bluzy mają taki kaptur, że założę i mi sięga, wiecie, do połowy twarzy. Ta ma taki akurat. No nie wiem, co myśleć o tej bluzie. Dajcie znać. Dajcie znać, co wy myślicie. <laughs> Teraz sięgnę po coś w kolorze natury. <laughs> Można tak powiedzieć. Jest to czapeczka w kolorze brązowym. Mam płaszczyk takiego miśka. Na pewno wiecie, o który mi chodzi. W kolorze takim beżowym i pomyślałam sobie, czy taka brązowa czapka nie pasowałaby do niego. Fajnie wygląda. Jest dosyć gruba, porządnie wykonana. No, podoba mi się. Przymierzmy. Przymierzyłam czapeczkę i wydaje mi się, że całkiem, całkiem jest ten kolor. Całkiem fajny. Bardzo wygodna jest, w sensie nie uciska ani nic. Z tyłu tak wygląda. No tu się muszę zastanowić. Dajcie mi znać, czy pasuje taki kolor, ale myślę, że do blond włosów taki odcień brązu pasuje chyba. Ale poczekam, co mi napiszecie. Zostały mi dwie rzeczy w kartonie. Tu jest sukienka, tu jest sweterek. Sweterek w rozmiarze M.
Również ma przyczepioną zieloną metkę. Uuu, fajny wzór ma. No fajnie się prezentuje. Bardzo mi się ten wzór podoba, naprawdę. Zobaczcie, i na całych rękawach ma również ten wzór. Trochę obłazi, takie białe jakieś niteczki ma. Ale fajny jest naprawdę. I zobaczcie, jaki gruby ściągacz tutaj przy szyi. Szkoda, że nie jest troszeczkę jaśniejszy. Troszeczkę ciężki jest. Dobra, zobaczmy, jak w nim wyglądam. Ciasno mi, ciasno mi pod szyją. Przeszkadza mi. Naprawdę, przez to, że to jest takie chyba grube, to mam takie wrażenie, że to tak mi uciska tutaj. No i chyba kolor jednak nie jest mój. <laughs> Taką ma długość. O, pasek mi się odznacza. Kiepsko to wygląda. Taką ma długość. Rękawki mają fajną długość. Uwielbiam taką właśnie. Ciepły jest. Wzór ma rewelacyjny. Chyba fajny jest, tylko nie wiem, czy to by mi nie przeszkadzało. I wolałabym jaśniejszy szary. Ale jeżeli wiecie, lubicie takie ciemniejsze, to super. Tylko nie wiem, co z tą szyją. Może bym się przyzwyczaiła. I ostatnia już rzecz. Jak mówiłam, jest to sukienka. Tak sobie pomyślałam, że fajnie nosić również jesienią, czy jak są takie cieplejsze dni zimą, sukienki. Chciałam, żeby nie była ta sukienka czarna, ale żeby nie była za jaskrawa, żeby, wiecie, do ciemnych butów pasowała. I ta wydała mi się odpowiednia. Taki żółty z zielonym, z czarnym, z białym zmieszany. Ja nie do końca jestem fanką żółtego i zielonego koloru, ale ta sukienka mnie urzekła. Mam ją w rozmiarze M. Uuu, fajnie wygląda. Zobaczcie, z dołu halka czarna wystaje. Wiecie, co mi się wydaje, że ja mam już sukienkę o podobnym kroju. Taka typowo letnia jest. Bardzo lubię ją nosić, także kto wie, czy ta również nie przypadnie mi do gustu. Bardzo fajny, taki zwiewny, delikatny materiał. Może nie będzie w niej aż tak ciepło, ale wiecie, można coś na wierzch zarzucić. Także dobra, przymierzmy. Bardzo fajna sukienka. Nie wiem, czy ciupkę nie za długa, ale jest bardzo fajna. Tutaj oczywiście ona ma guziczki od pasa do góry, można sobie zapiąć. Ja zostawiłam takie dwa, wiecie, uchylone. No i ona ma guziczki zapinane taką gumeczką przy rękawach. I po prostu tak się męczyłam, tak się męczyłam, że zostawiłam ten guzik. I teraz patrzę, że bardzo fajnie do złotych dodatków pasuje ta sukienka. Długość ma taką. Wolałabym lekko krótszą, ale nie jest źle. Fajnie, że ma tą halkę pod spodem. To nic tutaj nam nie będzie prześwitywać. No coś ma w sobie ta sukienka. Naprawdę. Nie wiem, czy z tyłu Wam pokazałam?
Może pasek? <laughs> No podoba mi się. Tylko dajcie mi znać, bardzo Was proszę, czy taki kolor pasuje do mnie. Wydaje mi się, że tak. <laughs> Fajna, naprawdę. I to było już wszystko w dzisiejszym odcinku H&M Mierzymy. Jestem bardzo ciekawa, które rzeczy Wam się podobały, które rzeczy Wam się najmniej podobały. Jak zawsze będę czekała na Wasze komentarze, na Wasze opinie. Bardzo dziękuję za oglądanie. Dajcie kciuki w górę, subskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie, będzie mi bardzo miło i nie przegapicie żadnego filmu na moim kanale. Dziękuję i do zobaczenia. Pa, buziaki!